Szanowni Państwo, drogie dzieci, mam zaszczyt i przyjemność powitać w naszych skromnych progach Szkoły Podstawowej imienia księdza Tadeusza Adama Leszczyńskiego w Mikłusach pana Tomasza Szabłowskiego, lubelskiego kuratora oświaty, ze, ze współpracownikami oraz radnymi powiatu łukowskiego. Szanowni Państwo, polskie przysłowie mówi, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Spotkaliśmy się tutaj w sprawie podziękowania kuratorowi i reszty władz, dlatego że kurator i władze zapewniają nas, że jesteśmy na pozycji wygranej. Mieliśmy ostatnio spotkanie z wójtem. Powiedział nam, że odwołał się do oświaty. Czy nie ma żadnej na razie odpowiedzi. Czekamy na konkretną odpowiedź. Mamy nadzieję, że przetrwamy. Robimy wszystko, żeby przetrwać. Są zorganizowane dodatkowe zajęcia dla dzieci, takie jak karate, tańce. Mamy kółko plastyczne, gdzie dzieci, gdzie dzieci biorą udział w różnych konkursach.
Panie dyrektorze, czy jest co świętować?
Oczywiście świętujemy przyjazd naszego kuratora oświaty, lubelskiego kuratora oświaty, pana Tomasza Szabłowskiego, który wyraził negatywną opinię wobec likwidacji naszej placówki. Także cieszymy się, że przyjeżdża do nas wielki przyjaciel naszej szkoły, ktoś, kto chce utrzymać tę placówkę, zapewnić dzieciom właściwe warunki, zresztą Państwo możecie zobaczyć, w jakich warunkach się uczą, i oszczędzić im trudów i związanych z tym niebezpieczeństw podróżowania do szkoły gminnej, do której władze chcą przenieść te dzieci, która to podróż trwałaby przez kilkanaście kilometrów i odpowiedni czas poświęcony na to w jedną i w drugą stronę. Dlatego myślę, że, że jest co świętować. Cieszymy się, że odwiedzi naszą szkołę przyjaciel naszej szkoły.
A czy wójt wspiera państwa w tym wszystkim?
Zadała tu mi pani trudną, py- trudne pytanie, bo
E, przepraszam, nie ma trudnych pytań.
to jest trudne pytanie, dlatego że to by trzeba pana wójta zapytać, czy on nas wspiera. Natomiast z tego, co widzimy, to widzimy, jaka jest polityka gminy. Jeśli gmina chce zamknąć szkołę, no to nie wiem, czy to jest wsparcie z ich strony. Jeśli jest to wsparcie, to, to, to nie wiem dla kogo, ale nie, na pewno nie dla uczniów i dla y, nauczycieli, pracowników.
Mamy nadzieję, że nasze działania, które podjęliśmy, pomogą nam uratować szkołę na dłużej, że nie będzie to tylko chwilowe przetrwanie, ale że szkoła ocaleje na dłuższy czas.
Jesteśmy bardzo wdzięczni za postawę panu kuratorowi, jak również samorządom naszym, że wsparli nas w działaniu i myślimy, że wyjdzie coś z tego dobrego.
Mamy taką nadzieję, że wójt będzie nas wspierał, że ta sytuacja po prostu zakończy się pozytywnie i będziemy dalej działać, szkołę rozwijać i że będzie wszystko szło w dobrym kierunku.
Ilu uczniów jest w szkole w Mikłusach?
Teraz siedemdziesiąt osób razem z przedszkolem, z oddziałem przedszkolnym.
Jest co świętować?
Dla nas jest co świętować, dla mnie szczególnie jest co świętować, bo z tą szkołą jestem związana prawie pięćdziesiąt lat. osiem lat jako uczeń i ponad czterdzieści lat jako nauczyciel. Zawsze ta szkoła była dla mnie bliska. Nie czuję wypalenia zawodowego, pomimo tego, że pracuję tu wiele lat, bo mamy fajnych uczniów, fajnych rodziców, fajne grono pedagogiczne, więc jeżeli praca sprawia satysfakcję, przyjemność i do pracy schodzi się z przyjemnością, no to chyba jest to co walczyć i dla nas to jest wielkie święto.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że tutaj jestem z Państwem. Cieszę się bardzo, że to, to, to chyba najlepszy mój podpis w życiu, no, który po, złożyłem pod pewnym dokumentem. I gdybym tego nie zrobił, to bym tutaj nie był. Gdybym tutaj nie był, to bym tego żałował całe życie, chociażbym pewnie o tym nie wiedział. Pan dyrektor powiedział, że przyjazd poznaje się w biedzie. No i żeśmy sobie takiej biedy wszyscy, bo jak tutaj jechałem, to wszystko pięknie wygląda, pięknie kwitnie, yy, naprawdę rozkwita. I no, jak patrzę na, na te, te dzieciaki i na Państwa, jestem po prostu yy, poruszony. I pani, która jest mamą, tak? Pani mówiła, że nie mogą Państwo zrobić nic, bo dzieci będzie coraz mniej. Wy możecie zrobić dużo właśnie. Właśnie to od was będzie zależało, żebyście wiedzieli. Macie fantastyczne dzieci, jesteście fantastyczną społecznością, pokazaliście to, jak wam zależy na tej szkole i ujęło mnie to bardzo. Róbcie tak dalej, postępujcie tak dalej, trzymajcie się razem i razem jesteście w stanie zrobić coś takiego, że ta szkoła będzie na stałe wpisana tutaj w tą mapę i ona po prostu przetrwa.
Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Mówisz mi, spakuj rzeczy, wyjedź stąd. Mówisz mi, wstań i spakuj się O świcie. Czy to warto? Tak pod górę, tak pod prąd.
Dziękuję Państwu. Posłuchajcie, mili Państwo, to było, ja też znam to powiedzenie o tej wiosce i też do mnie bardzo przemawia, że tylko społeczność, niekoniecznie duża, ale każda społeczność ma duży wpływ na całe nasze funkcjonowanie. Posłuchajcie, dzieciaki, patrzyłam na Was, ja też jestem nauczycielem i mnie zawsze takie występy wzruszają, czy tych mniejszych, czy tych większych. I widziałam, e, wszystko widziałam i wszystko mi się podobało i wszystko uśmiech wywoływało. Ale pamiętajcie, że nieważne skąd wychodzicie, czy z dużego miasta, czy z małego miasta, czy z wioski, czy z wioseczki, ale szkoła jest bardzo ważna, bo ma wpływ na nas wszystkich tak naprawdę. Wy może jeszcze tego nie rozumiecie do końca, nie macie tej świadomości, ale jak będziecie już w moim wieku, to będziecie wiedzieli, jak ważni są nauczyciele, którzy stawiają, stają na waszej drodze i jak ważna właśnie jest społeczność.
Dziękuję za głos. Na początku chciałem powiedzieć dziękuję za zaproszenie. Dziękuję za to, że mogłem spędzić z Wami czas, który od czasu pierwszego spotkania dzisiaj trwa. Jestem bardzo szczęśliwy, że tutaj jestem z Wami i takie podziękowania chciałem złożyć szczególnie właśnie rodzicom, nauczycielom, z dyrekcją na, na czele, bo to dzięki Waszym zaangażowaniu to wszystko mogło dalej trwać.